No dokładnie, można powiedzieć, że byliśmy i najważniejsze, że jakby odwróciliśmy te losy tego pojedynku. Wiemy, że nasza gra też przygotowawczo nie do końca wyglądała i wszyscy mogli być zadowoleni z niej tak jak powinna, ale najważniejsze jest to, że wygrywamy na ciężkim terenie, 2 punkty nie są złe. Wiadomo, że każdy by chciał mieć w pierwszej kolejce 3 punkty, ale my z ciężkiego terenu wyjeżdżamy z dwoma i nie mamy na co narzekać, bo też ten drugi, trzeci set troszeczkę w naszym wykonaniu, to można powiedzieć przespany, taki ociążały, troszkę błędów. Ale najważniejsze, tak jak mówię, że wygrana na tą inaugurację i teraz będzie już tylko łatwiej, bo liga już ruszy jak szalona.
Bardzo ciężko tu się gra, to wiadomo, nie od dziś. I pierwszy mecz w ogóle oczywiście każdy zespół miał na początku taką tremę, nerwówkę, ale później jak wyszliśmy w mecz, wygrałem z pierwszego seta, potem nie wiem, co się stało, ale zaczęliśmy bardzo nerwowo zachowywać się w ogóle na boisku, nie było płynności, nie mogliśmy dostarczyć łatwych piłek do Łukasa, poprzez co po prostu traciliśmy, nie wykorzystywaliśmy też swoje szanse na swojej zagrywce, tak zwane breakpointy. I mi się wydaje, że zaważyło to na przegranie drugiego seta, później w trzecim był w ogóle no, słaba gra po naszej stronie, trzeba tak powiedzieć. I od czwartego seta już jakby weszliśmy, powiedzmy, w ten rytm, powiedzieliśmy sobie, że trzeba pokazać charakter, nie możemy tak po prostu przegrać w premierowym meczu 3-1. Musimy walczyć i to się udało. Później ta gra troszeczkę się uspokoiła i to zaczęło wyglądać powolutku, powolutku, kroczek po kroczku. Wygraliśmy tą nerwową końcówkę czwartego seta i w piątym już od początku dominowaliśmy i dowiedliśmy jakby ten mecz do skutku zwycięstwem. Tak, pozytywem 3-2, wygrana, pierwszy mecz, cieszy oczywiście. Można mówić w kontekście, że tam stracony punkt, a ja uważam, że to wygrane 2 punkty zdecydowanie i nie możemy się doczekać. Po prostu ten mecz pokazał nam, nad czym mamy pracować, jak daleko jesteśmy z grą jako zespołową. Było widać, że wiele rzeczy nie funkcjonuje dobrze, nad którymi musimy pracować i nadrabiać to coraz szybciej, bo liga się zaczęła i nikt nie będzie zwalniał ręki. Teraz jesteśmy podekscytowani, już ten mecz jest za nami i my już czekamy na naszych kibiców, którzy powrócą do hali, na Jana Pawła, żeby przywitać nas, a my ich, i miejmy nadzieję, że to będzie świetne widowisko za Asseco Resovią.
Fajne widowisko dla nas i dla kibiców. No niestety nie poszła nam końcówka, że tak powiem.
Zasłużenie wygrała drużyna z Jastrzębia. Gdzieś tam stanęliśmy w jednym ustawieniu, wpadło nam kilka prostych piłek, które nie powinny wpaść, więc na pewno będziemy starali się wyciągnąć wnioski po tym spotkaniu. No i no cóż, no liga leci dalej, za tydzień kolejne spotkanie, więc koncentrujemy się już na następnym przeciwniku.
Nie gra się łatwo, mając 2-1 w setach w plecy, plus w tym czwartym było po 15. To gdzieś zawsze z tyłu głowy jest, że to może być ostatni set, trzeba walczyć. Ale tak jak mówię, no, tak jak trener by też potwierdzi, mamy szeroki skład i wydaje mi się, że w każdym momencie każdy może pomóc. Nie ma jakiejś tam żelaznej szóstki, która nie jest do zmiany, tylko jeżeli ktoś z zawodników ma jakiś dołek czy słabszy moment, to czy tak jak Emi Tervaportti wszedł, czy tak jak Jakub Bucki, no to jak najbardziej brawa dla nich, bo super wejścia.
Tak, no wiedzieliśmy, że drużyna z Jastrzębia będzie bardzo mocna i bardzo silna. Wiedzieliśmy, że będą też podrażnieni ostatnią przegraną w tym superpucharze, więc szykowaliśmy się na naprawdę zacięty bój i ciężkie spotkanie. Takie właśnie było. No zwycięsko z niego wyszła drużyna z Jastrzębia. Serdeczne gratulacje.
Jakby gdzieś w głowie mieliśmy na pewno jeszcze ten super puchar, który nie do końca nam wyszedł i też mieliśmy tam jakieś aspiracje, jakąś tam lekką presję związaną z tym, że to początek ligi i na pewno jakieś tam małe obawy i stres, który jakby jest jakby nieodłączną częścią sportowca był, ale fajnie mi się weszło w mecz, fajnie kilka pierwszych ataków, a jak one wyjdą, no to potem już jest się, że tak powiem, slang NBA jest on fire i tak naprawdę coraz lepiej się gra, jeżeli ma się tych serii skończonych ataków, a w czwartym secie to po prostu może los tak chciał, żebym po prostu ja był w tym momencie liderem, ale to nie tylko ja jestem, bo tak jak mówię, Rafał też bardzo dobry mecz i możemy być zadowoleni z tego, że wyszliśmy w tym czwartym secie obronną ręką i na pewno to w jakiś sposób na przyszłość zaprocentuje.
W ogóle wszyscy wiemy, że sport bez kibiców, no to nie to samo widowisko. Ludzie stęsknili się za grą w siatkówkę, przychodzą, dopingują. Tutaj fani w Zawierciu są wspaniali i nawet jak oni oczywiście dopingują za swoim zespołem przeciwko nam, ale też to też podkręca nas. I cieszymy się, że u nas w domu też poczujemy, jestem pewien, ten doping, który będzie płynął z trybun do nas i mam nadzieję, że poniesie nas to do zwycięstwa pierwszego u siebie w domu, bo zawsze dopingowali oczywiście od pierwszej do ostatniej piłki, za co im wielkie, wielkie brawa i dzięki.
Ja bym bardzo sobie tego życzył, bo Szczerze mówiąc, w obecnej sytuacji, która jest na świecie i pandemia, która występuje, nie da się odczuć. Widać jakieś tam luki na trybunach, pojedyncze osoby, jeżeli ktoś zerknie, ale atmosfera tutaj w Zawierciu naprawdę gorąca i było głośniej, było głośniej rok, 2 lata temu, ale naprawdę nie mają się czego wstydzić, bo atmosfera tu jest niesamowita i zachęcam wszystkich kibiców, żeby to samo zrobić w Jastrzębiu, żeby jak najwięcej kibiców przyszło nas wspomagać, bo niezmiernie nas to cieszy, kiedy was widzimy. I nie ukrywam, że to też każdy sportowiec gra dla kibiców, nie tylko dla spełnienia własnych ambicji czy dla jakichś rzeczy finansowych, tylko też gramy w jakimś stopniu dla kibiców. Wiemy, że sytuacja jest ciężka, spowodowana pandemią, ale jeżeli macie taką możliwość, to wspierajcie nas i przychodźcie na halę.